Podbeskidzie zremisowało z Ł K S-em jeden do jednego, z nami Maciej Wolski, jeden z dwóch zawodników, który pamięta ostatnie spotkanie. Tutaj wygrane trzy do zera, wtedy było głośno, radośnie. Czego dzisiaj zabrakło, żeby powtórzyć przynajmniej w części tamten wynik i wygrać chociaż jedną bramką?
Dobry wieczór. No przede wszystkim myślę, że zabrakło skuteczności, bo wykreowaliśmy trochę tych sytuacji i w kluczowych momentach zawiodła nas tutaj ta skuteczność, czy to w mojej sytuacji, czy tu jeszcze w co najmniej dwóch innych i myślę, że gdybyśmy to tutaj poprawili, to wynik mógłby być inny.
Ł K S miał swoje sytuacje, ale swoje sytuacje miało też Podbeskidzie, to jeden jeden z przebiegu gry, patrząc tak całościowo wynik sprawiedliwy?
Myślę, że tak. Tak na świeżo chyba ocenię, że sprawiedliwy, bo i Podbeskidzie miało stuprocentowe sytuacje i my mieliśmy, więc spokojnie mecz mógł się skończyć wynikiem trzy trzy.
Teraz przed Ł K S-em kolejne mecze z zespołami z czołówki tabeli. Dzisiaj ten początek kolejki remisowy. W tabeli na razie wychodzi na to, że będzie status quo, ale tych punktów do zdobycia już coraz mniej, bo coraz mniej meczów.
Tak, dokładnie. Zostało coraz mniej meczów. My tu w każdym meczu chcemy zgarnąć komplet punktów, ale to nie jest łatwe, bo Podbeskidzie też tutaj grało Ekstraklasę, więc kolejne mecze też zwiastują, że będą to ciężkie mecze, ale zrobimy wszystko, żeby je wygrać.
Ta pierwsza połowa dużo bardziej interesująca dla kibica, dużo więcej się działo, to efekt zmian, które dokonały się w przerwie, czy jakiejś korekty taktycznej?
Też mi się wydawało, że w pierwszej połowie więcej się działo, było sporo sytuacji, gra była szybka. Sporo sytuacji, szkoda, że nie udało nam się strzelić bramki na jeden zero, bo inaczej mogło to wyglądać, ustawiłoby to trochę mecz. I w drugiej zmiany myślę, że na plus. Zawodnicy, co weszli, dali impuls i, i pozytywnie, pozytywne wejście.
Teraz przed Ł K S-em mecz z Sandecją. Do tej pory było ostatnio tak, że Ł K S wygrywał na wyjeździe, przegrywał u siebie. Zaczyna się seria pod hasłem remis na wyjeździe, wygrana u siebie.
Mam nadzieję, że zacznie się seria zwycięstwo u siebie, zwycięstwo na wyjeździe, więc, bo tego naprawdę potrzebujemy. Yy, przede wszystkim złapać jakąś serię dwóch, trzech zwycięstw i myślę, że wtedy to pójdzie naprawdę w dobrym kierunku.
Z pozytywów, które musimy odnotować po dzisiejszym meczu, to na pewno A. Powrót Kamila Dankowskiego na pierwszoligowe boiska i B. Kolejny dobry występ tych młodszych zawodników, którzy dopiero wchodzą, którzy dopiero oswajają się z seniorską pierwszoligową piłką.
Tak, bardzo cieszy powrót Kamila Dankowskiego, bo ciężko pracował na ten powrót. Jest drugi raz po kontuzji więzadeł, więc naprawdę ważny powrót dla niego, jak i dla nas. Jest to naprawdę dobry zawodnik, więc może on naprawdę wiele zaoferować. I tak jak powiedziałeś, no wejście, wejście młodych zawodników i przede wszystkim ich gra naprawdę napawają optymizmem i idzie to w, tym, w tą stronę, że naprawdę mogą stanowić o sile tej drużyny.
A z negatywów to, że dwie minuty potrzebował Podbeskidzie, żeby wam strzelić gola?
Tak, tak, tak. To już sobie powiedzieliśmy, że nie możemy po stracie bramki tak szybko, po strzeleniu bramki stracić tak szybko bramki. Bramki najważniejsze jest te pięć minut postrzelonej i nie udało nam się niestety przetrzymać tego wyniku. Szybko stracona bramka i, i naprawdę to było niepotrzebne i myślę, że będziemy to analizować.
Z Michałem Trąbką kolegujesz się nie tylko na boisku, również poza. Myślę, że to trafienie pozwoli mu się odblokować jeszcze bardziej, rozwinąć skrzydła w kolejnych meczach.
Myślę, że tak, tutaj widać formę zwyżkową Michała. Dzisiaj potwierdził to bramką i mam nadzieję, że, że, że w kolejnych meczach też da jakąś kolejną liczbę i będzie to szło w dobrym kierunku.
Ta bramka chyba pokazała, że trzeba być czujnym w każdym momencie i, i to też, że koncentracja w najmniej oczekiwanym momencie może się wydarzyć taka sytuacja bramkowa.
Dokładnie, no tutaj pomyłka lekka bramkarza Podbeskidzia. Michał się nie zawahał, uderzył z dalszej odległości. Przede wszystkim nie kombinował, bo trochę u nas te, ostatnio tego było za dużo. Przejął piłkę, uderzył, no i widać, że te najprostsze środki są najłatwiejsze.
A chwilę wcześniej mieliśmy taki flashback trochę z poprzedniego meczu w Bielsku-Białej, tylko trzeba było trafić. Dobra.
<laughs> No dokładnie, tutaj mam wielki żal do siebie, bo sytuacja była dwustuprocentowa i takie sytuacje trzeba wykorzystywać, jeśli chce się wygrywać mecze. No niestety mi się nie udało, popracuję nad tym, więc mam nadzieję, że kolejne, kolejne sytuacje już będą w sieci.
To Podbeskidzie chyba będzie wam się trochę śniło po nocach w najbliższym czasie, bo i w tym meczu prowadziliście, i jesienią też prowadziliście, koniec końców tylko jeden punkt.
Tak, szkoda, że właśnie w tych dwóch meczach, że w tych dwóch meczach dwa razy wygrywaliśmy, nie udało się dowieść tego zwycięstwa do końca, bo jest to rywal, który no nie ma co ukrywać, walczy o Ekstraklasę, więc zajmuje podobne miejsca co my i, i, i ten końcowy bilans może być no, różny.